Ammann. Czwarty po pierwszej serii, a więc Ammann dwieście czternaście i pół metra. On walczy tutaj, to o czym wspominałem, może nie tyle o zwycięstwo, bowiem Schlierenzauer odleciał, ale z Thomasem Morgensternem. Morgi w tej chwili jest na miejscu ósmym. No i w najgorszym wypadku zakończy rywalizację na miejscu dwunastym. Popatrzmy, jak daleko skoczy Simon Ammann, ależ on teraz odfrunął i teraz pięknie! To jest cały Simon Ammann! Martin Kienzle zadowolony. Kiedy trzeba, to potrafi odpalić się z progu i niczym rakieta szwajcarska szybować bardzo daleko. dwieście dwadzieścia sześć i pół metra. No i teraz nie będzie dzisiaj radości w kryształowej kuli u Thomasa Morgensterna. Już obejmie prowadzenie w tej chwili Simon Ammann. Będzie na pewno czwarty, co najmniej czwarty w dzisiejszej rywalizacji. Thomas Morgenstern spadnie w tej chwili na dziewiąte miejsce. Proszę zobaczyć, jest pierwszy, czterysta pięćdziesiąt dwa punkty. O dwadzieścia trzy.